Witam, witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Witam każdego Ciebie w runicznym miejscu mocy. Sprawdzimy sobie energię na przyszły tydzień od dziewiętnastego do dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kochani, każdemu Tobie dziękuję, że jesteś, że e, wspierasz, że komentujesz, że lajkujesz, że udostępniasz. Bardzo, bardzo za każdy ruch na kanale dziękuję. Niech ten przekaz będzie zrozumiały dla Ciebie, bez szkody dla każdego Ciebie. Niech przepełnia mnie miłość, niech Archanioł Michał, Archanioł Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego czytania. Bądźcie błogosławieni. I sprawdzimy sobie, kochani, energię. Energię na przyszły tydzień, tak jak powiedziałam, od dziewiętnastego do dwudziestego piątego. dziewiętnastego rozpoczynamy tydzień, rozpoczynamy pełnią, pełnią w wodniku. I tutaj, cóż, kochani, będziemy podążać za marzeniami. Może być nerwowo, może być yy, lękliwie. E, no, yy, już nie pójdziemy w kierunku tego, co nam ktoś narzuca, yy, za tym, co yy, niekoniecznie jest nam sprzyjające. Nie będziemy dostosowywać się do nikogo, do do, do, do czyichś potrzeb. Nie będziemy rezygnować z siebie. Tutaj pełnia będzie nas pchała, żebyśmy poszli i podążali za swoimi marzeniami. Czas, gdzie będziemy przekraczać własne ograniczenia, gdzie będziemy stawiać wszystko na jedną kartę. Czas przekraczania tutaj i łamania blokad. Siły wyższe będą nas wspierać, kochani. I fajnie, bo energia jest sprzyjająca ku temu, żeby pójść dalej, żeby pójść w kierunku spełnienia swoich marzeń, spełniania swoich marzeń, żeby pójść w kierunku nowych rzeczy. Ale oczywiście tutaj nikt za nas nie podejmie decyzji, decyzja należy do nas. Może być dużo lęku, może być dużo obaw, tak jak wcześniej było, były pewne rzeczy poplanowane, tak teraz będzie nerwowo. Podczas właśnie tej pełni możemy już odczuwać tą energię, bo jak wiemy, energia pełni działa przed i po do kilku dni. A więc tutaj, żeby móc pójść do przodu, żeby móc spełniać swoje marzenia, należałoby podjąć decyzję, tak, żeby, żeby pójść dalej. Oczywiście będą temu wszystkiemu towarzyszyły wątpliwości, będą temu wszystkiemu towarzyszyły obawy. Energie będą wspierały Rozświetlą nam, pokażą pewne rzeczy. Możemy dojrzeć, co już nam nie służy, co należałoby właśnie od czego się uwolnić, co wdrożyć. No będzie towarzyszyć temu rozdrażnienie, rozżalenie. Możemy też widzieć problemy znacznie szerzej i tu będziemy się nakręcać. Możemy poczuć, że nie mamy wokół siebie osób wspierających, towarzyszących. A z drugiej strony będziemy też mieli potrzebę wolności, niezależności, pójścia w kierunku właśnie realizacji marzeń. Ważne jest, żeby tych problemów nie wyolbrzymiać. Ważne, żeby wyciszać się, łapać równowagę, bo wyciszenie, równowaga da Ci głębiej spojrzeć w to, co Ci już nie służy, co Ci e, ktoś narzuca, żeby się od tego uwolnić i da takie ukojenie w tym takim nerwowym czasie, więc y, wyjść na świeże powietrze, pomedytuj, spójrz głębiej w siebie, wycisz się, zastanów i zrób ten krok, krok naprzód, tak? Bo energia będzie bardzo sprzyjająca, ale czy Ty uwolnisz się od tego, co Ci nie służy? No i pójdziesz w kierunku nowych rzeczy, które poprowadzą Cię w kierunku realizacji Twoich marzeń. Decyzja należy do Ciebie. Taka jest energia tej pełni i ona w tym tygodniu będzie bardzo mocna, więc nie dajmy się ponieść tej nerwówce, wyciszajmy się. Zapraszam, kochani, na e, sesje też wyciszające. Zapraszam. To już będziemy się umawiać na końcówkę sierpnia, początek września, żeby poradzić sobie z nerwowością, z lękami, obawami. Warto skorzystać. Jeżeli masz problemy z utrzymaniem równowagi, masz problemy z właśnie tutaj wprowadzeniem tej równowagi w sobie, to zapraszam na sesję do mnie. Adres e-mail mimeruna małpa w p kropka p l lub umawiamy się es em esem pod numerem siedem osiem sześć cztery siedem cztery osiem cztery pięć. Kochani, no cóż, przechodzimy do energii tygodnia, energii od dziewiętnastego do dwudziestego piątego. Jeszcze raz sobie tutaj popatrzymy. Energia na miesiąc wrzesień powinna się ukazać na kanale dwudziesty dziewiąty, trzydziesty sierpień. Jeżeli uda mi się wcześniej, to, kochani, wcześniej.
I sprawdzamy energię tygodnia. Te osoby, które zapisały się na energię osobistą runy dnia, każdy dostał odpowiedź na es em es a lub maila. Zależy z jakiej formy, jakiej, jak, z jakiej formy korzystał. Z instrukcją. Zapraszam też na instrukcję co do rytuału na przyciągnięcie, przyciąganie dobrobytu i medytację, kochani. Warto pomóc sobie, pomóc odblokować energię. Fajnie w tym momencie, kiedy jest przybywający księżyc. Zapraszam do kontaktu. Prześlę na adres mailowy dwa linki. Jeden link z instruktażem przeprowadzenia rytuału. Oczywiście ze swojej strony też będę wzmacniać energetycznie i drugi link z medytacją dostępną na czas nieokreślony. Kochani, a teraz energia tygodnia, dziewiętnasty, dwudziesty piąty i patrzymy, co energię Berkano, Jera i Ehwaz. A więc cóż tydzień przynosi? Wyjazd. Może gdzieś będziesz wyjeżdżał na urlop w sprawach służbowych w celu podpisania jakiegoś kontraktu, umowy, dobrej współpracy. Możesz na wyjeździe poznać kogoś do miłości, bo bardzo dobry czas na miłość, na nowe początki. Cokolwiek w tym tygodniu zaczniesz, to uda Ci się to sfinalizować i to bardzo pozytywnie dojdzie do podpisania dokumentów, niezależnie od tego, czym się będziesz zajmował, czy to będzie dotyczyło projektu, czy to będzie dotyczyło e, jakiejś współpracy, czy to będzie dotyczyło pracy. Masz szansę podpisać umowę o pracę e, w tym tygodniu, masz szansę e, też tutaj e, mm, może w twoim, w twojej rodzinie narodzić się e, dzieciątko. Możesz rozpoczynać działalność gospodarczą, możesz tutaj też być głęboko w rozwoju duchowym, rozwoju osobistym. Tutaj mogą przyjść oświecenia. Może być też tak, że będziesz spędzał czas właśnie na wyjeździe z rodziną. Będzie to nagroda za wcześniej włożoną pracę. Jeżeli intensywnie pracowałeś, no to przychodzi czas urlopu, czas tak dla Ciebie odpoczynku, wyjazdu. Ale też w zależności jakiej sferze życia, w jakim momencie życia teraz jesteś, masz szansę na takie formalne partnerstwo, masz szansę, może ktoś z Was będzie zawierał związek małżeński też, może ktoś będzie wchodził właśnie w relacje, może ktoś Cię odwiedzi z drogi, może Ty będziesz do kogoś wyjeżdżał, może tutaj możesz otrzymać też jakąś obfitość, obfitość właśnie w postaci właśnie podpisania umowy, podpisania dobrego kontraktu pod tak tutaj jakiegoś projektu. Może przyjść jakieś uwolnienie od jakiejś starej sprawy, starej sytuacji. Możesz coś zakończyć i właśnie rozpoczynać coś nowego, czyli może to być urlop, że rozpoczynasz w tym tygodniu i to jest Twoja zapłata i będziesz gdzieś wyjeżdżał, spędzał fajnie czas też z rodziną, a może właśnie będziesz przechodzić na, na zasiłek macierzyński, bo urodzisz dziecko, tak, i, i to będzie ta obfitość tych, tak, tego czasu przygotowywania się i zmiana, która przychodzi, bo Ehwaz mówi o zmianie w Twoim życiu, a więc może pojawić się osoba do miłości, może pojawić się podpisanie umowy o pracę, dobrego kontraktu, dobrego jakiegoś projektu, może też właśnie ktoś tutaj urodzić dzieciątko i, i Twoje życie zupełnie się będzie zmieniało. Może ktoś tutaj wchodzić w związek małżeński i rozpoczynasz nowy etap w życiu i też przychodzi ta zmiana, tak? Może zdecydujesz, że będziesz się opiekować przez ten tydzień czyimś dzieckiem, może właśnie będziesz tutaj też dążyć do jakiegoś właśnie wyznaczonego celu i to się uda sfinalizować. Jeżeli podejmiesz w tygodniu działania, będziesz przy tym chodził, złożysz dokumenty, będziesz się dowiadywał, to masz szansę podpisać umowę, podpisać dobry kontrakt, masz szansę tutaj na obfitość, zadowolenie. Oczywiście cierpliwość jest wskazana, daj sobie czas. Jeżeli zasiejesz, to przyjdzie ta Obfitość, tak? Jeżeli wcześniej też intensywnie pracowałeś, no to tutaj jak najbardziej pozytywna, pozytywna zmiana. Może właśnie przyjść zmiana w postaci zrozumienia pewnych rzeczy i właśnie rozpoczęcia czegoś na nowo, tylko dla siebie. Tak, także też tak, też tak może być. Wszelkie nowe początki, Berkano mówi, realizuj, idź śmiało do przodu, bo tutaj cokolwiek nie zaczniesz, no to tutaj masz szansę na sukces, bo Berkano mówi, zapowiada rozwój, zapowiada powodzenie. Możesz być spokojny, możesz poczuć się bezpieczny, bo cokolwiek sobie zaplanujesz, no to tutaj masz szansę przejść do lepszego życia, masz szansę narodzić się coś nowie, nowego, ma szansę przyjść rozwój. Przychodzą nowe, dobre sprawy, przychodzi postęp, przychodzi rozwój, zmiany przychodzą, o czym mówi Ehwaz, i jakby nie było, idziesz w kierunku sukcesu, idziesz w kierunku zadowolenia, idziesz w kierunku też odpoczynku, jeżeli jesteś po, po jakimś okresie pracy, to tutaj zasłużony urlop, urlop i wyjazd, ale runy mówią, że cokolwiek zrobisz, cokolwiek postanowisz, pójdziesz do przodu, a więc warto tutaj, bo przyjdzie jakieś porozumienie, przyjdzie podpisanie też może jakiegoś awansu, z czym się wiążą też wyższe zarobki. Tutaj obfitość przyjdzie za włożoną wcześniej pracę, jak najbardziej, więc jeżeli będziesz się starał, tak, pójdziesz na przykład do szefa o podwyżkę, no to tutaj jak najbardziej on dostrzeże to, że wcześniej intensywnie pracowałeś i dostaniesz i tą podwyżkę, i awans. Może zdecydujesz, że założysz własną firmę i będziesz tutaj właśnie składał dokumenty i to będzie realizacja Twoich planów, Twoich marzeń i to jest ta obfitość, że przychodzi ten moment, tak, otwarcia tej działalności, spełnienia się Twojego marzenia. Wewnętrzna równowaga, szansa też wyzwolenia się z negatywnych przekonań. Przyjdzie tutaj to wyzwolenie i poczujesz pięknie odblokowanie tej energii, a może właśnie będziesz nad tym pracował, albo pracowałeś wcześniej, medytowałeś, usuwałeś blokady, to tutaj przychodzi ta obfitość, przychodzi wyzwolenie. Też dużo sił witalnych, postępy, osiągnięcia, Też nowe kontrakty, tak jak mówiłam, okres sukcesów zawodowych. Powodzenie jest zapewnione, przychodzi jakaś zmiana, sprawy płyną pod rozpiętymi żaglami. I tutaj runy mówią, nie wahaj się, tak, bo szkoda przepuszczać okazje, które się pojawią w Twoim życiu. Tu splendor, powodzenie będzie. Tutaj wszystko będzie się toczyło we właściwym czasie i też jeżeli rozpoczniesz coś i będziesz się starał, opiekował i będziesz cierpliwy, to przychodzi zmiana, która w przyszłości do, do roku czasu da Ci tutaj obfitość i zadowolenie. Wiem, że czytamy na tydzień, ale może być tak, że rozpoczynasz działalność, myślisz o tym, tak? I y, jeżeli się zdecydujesz, podpiszesz dokumenty, tak, w tym okresie, no to tutaj przyjdzie do roku czasu nagroda. Ile włożysz cierpliwości, ile włożysz pracy, tak z tego wyciągniesz, tak? Ale przychodzi jakaś obfitość, jeżeli składałeś C V, jeżeli starałeś się gdzieś, składałeś dokumenty, jeśli chodzi o przetargi, no to tutaj jak najbardziej przyjdą informacje o tym, że będziesz podpisywał, będziesz wchodził w tą współpracę, będziesz podpisywał dokumenty, one będą z korzyścią dla Ciebie. Będzie tutaj ta współpraca. Też jeżeli zdecydujesz się, tak, przychodzi osoba do, do relacji, jest to dobry czas na miłość, więc przychodzi zmiana. Jeżeli jesteś singlem, to tutaj poznasz osobę do relacji, wejdziecie w jakieś partnerstwo, tutaj masz szansę poznać osobę, ale też jest wyjazd w przyszłym tygodniu właśnie, może zasłużony, wypoczynkowy, a może służbowa też podróż, bo będzie to związane też z Twoją nową pracą, też tak może być. Ogólnie będzie harmonia, ogólnie będzie takie działanie, partnerstwo, może z kimś będziesz coś realizował wspólnie, co przyniesie Ci w przyszłości obfitość i zadowolenie. Może właśnie będziesz wchodził z kimś w spółkę, możesz, będzie, będziesz podpisywał jakieś zyskowne umowy, może będziesz poprzez współpracę z kimś wymieniał swoje doświadczenia, ty będziesz się dzielił z kimś, tak, a może po prostu właśnie energia pełni, tutaj wyzwolisz się z pracy na etacie i będziesz rozpoczynał, zdecydujesz być może o rozpoczęciu pracy na własny, na własny rachunek. Tutaj, kochani, ktoś z Was ma szansę objąć stanowisko kierownicze, też może mu zostanie to zaproponowane.
A więc no też yy, awans, tak. Yy, jeżeli prowadzisz firmę, możesz mieć potrzebę, bo będzie bardzo tutaj dużo zleceń, zatrudnienie yy, nowego yy, pracownika, bo też tak może yy, być. Yy, w tym wszystkim będzie, tak jak powiedziałam, taka yy, pogoda ducha też, poczucie własnej wartości, yy, elastyczność też myślenia, więc tu pięknie się yy, zapowiada yy, ten tydzień. Yy, No tutaj wszelkie sytuacje, które w Twoim życiu są, to one ulegną poprawie. I o tym mówi Ehwaz. Ulegną poprawie i to yy, zmianie w kierunku właśnie tutaj poprawy. Więc yy, niezależnie jakiej sfery życia to dotyczy. Bardzo dobry też tydzień na sprawy partnerskie, dobry czas na planowanie właśnie wspólnego nowego życia. Będzie porozumienie, będzie harmonia i ruch, ruch, działanie w kierunku poprawy, bo energie będą bardzo sprzyjające, więc jeżeli się odważysz, jeżeli zasiejesz, to w dłuższej perspektywie, nie, tutaj, jeżeli dasz sobie cierpliwość, tak, i będziesz intensywnie pracował, starał się, to przyjdzie pozytywna zmiana tutaj do Ciebie. Może być tak, że będziesz w tygodniu właśnie gdzieś wyjeżdżać, będziesz miał taką potrzebę ruchu, działania, bycia w różnych miejscach, to tutaj też jak najbardziej runy o tym mówią. Może też być tak, że, że ktoś Ci podpowie tutaj coś, albo właśnie z kimś, kto będziesz coś tutaj działał wspólnie, możesz otrzymać jakąś dobrą radę od kolegi, koleżanki, to tu warto posłuchać, bo no, może Cię też to wiele nauczyć, możesz się czegoś dobrego dowiedzieć. Też w związku, w relacji, w partnerstwie może razem właśnie będziecie coś tworzyć, może właśnie przyjdzie takie głębsze scalenie, może ten urlop też pozwoli na to, że będziecie bliżej siebie, bo może ostatnio poprzez pracę właśnie byliście też oddaleni. Tutaj będzie czas, kiedy będziecie spędzać razem ten czas, będziecie właśnie spędzać czas na wyjazdach. No jest tutaj jakiś nowy początek, runy zmian. Coś, przepraszam, będzie się zmieniało. Być może to, że nie będziesz w tym tygodniu w pracy, a będziesz urlopował, będziesz w zupełnie innym miejscu, bo będziesz wyjeżdżał. A może właśnie przyjedzie do ciebie osoba, z którą y, może jeszcze się nie widziałeś, a już y, wymienialiście y, się, czy to poprzez portale społecznościowe, y, jakimiś informacjami. Tutaj przychodzi jakiś nowy y, początek, y, jakaś zmiana w życiu, y, przyspieszenie też jakichś oczekiwanych y, wydarzeń.
Zaczynanie pozytywnego od nowa, pozytywne zmiany. Są to runy, które praktycznie wszystkie mówią o, o zmianach w życiu, o zasiewaniu pewnych nowych rzeczy, o, o, o sprawiedliwości, ale o takim też cyklu, cyklu życiowym, który jedne rzeczy się kończą, żeby miały miejsce nowe i tu jest czas zasiewania pewnych rzeczy i wprowadzania zmian w swoim życiu. Zmiany zawodowe też na plus, tutaj też i miłosne, i, i partnerskie, koleżeńskie. Tutaj wszystko pięknie będzie się działo, ale pamiętajcie, że niczego nie należy przyspieszać, tak, dać sobie ten czas, dać sobie cierpliwość, a przyjdzie dobra współpraca. Jeżeli się odważysz na coś, ośmielisz, to tutaj masz szansę osiągnąć naprawdę korzyści, masz szansę osiągnąć obfitość i materialną, i duchową, masz szansę podpisać naprawdę fajne dokumenty, tak, które zmienią Twoje życie, no, wprowadzą zmiany i to zmiany na lepsze, czyli jeżeli wchodzisz w małżeństwo, to wchodzisz w nowe, tak, jeżeli podpisujesz umowę o pracę, to też tak, ale to są zmiany, pamiętajcie, na lepsze, więc będzie dobrze. <laughs> O tym mówią runy, tym bardziej tak Ehwas, jeżeli ktoś zaproponuje Ci tę współpracę, jeżeli ktoś zaproponuje Ci w tym tygodniu to małżeństwo, jeżeli ktoś zaproponuje Ci wspólny wyjazd, spędzanie czasu, zaproponuje Ci spotkanie, tak, to tutaj jak najbardziej warto się odważyć, warto zrobić ten krok do przodu, bo to będzie pozytywna zmiana w Twoim życiu. O tym mówią runy. Zobaczymy, co anioły nam tutaj jeszcze dopowiedzą. Berkano jest dziewiętnastką, tak, i jest osiemnastką i to jest dziewiątka i ona kończy, a jednocześnie daje czemuś początek. Także możesz na przykład, tak, ze stanowiska pracownika pierwszej linii przejść na stanowisko wyżej, tak. Tutaj jest szansa na krok wyżej. Warto skorzystać. Kochani, nie obawiać się, nie lękać się. Jeżeli takie możliwości będą, to idź w kierunku zmiany, odważ się, bo przyjdzie to przyspieszenie, przyjdzie ta możliwość. A może będziesz wyjeżdżał do domu rodzinnego i to będzie dla ciebie ta zmiana na urlop właśnie. Będziesz odwiedzał mamę, babcię, osobę starszą z twojej rodziny.
A więc zaczynamy pozytywnie od nowa, kochani, z nową energią. Omega, zwycięstwo. Twoje pragnienia przynoszą obfite owoce. Tak trzymaj. A więc to, co sobie zamarzyłeś, zaplanowałeś, masz szansę dać temu realną szansę i to będzie pozytywna zmiana w Twoim życiu. Będzie to zgrane małżeństwo, zgrane partnerstwo, zgrana relacja. <laughs> Wszystko tu będzie pięknie. Pokładaj ufność, Twoje modlitwy się manifestują. Bądź pozytywny i podążaj za swoim przewodnictwem. Po prostu wszystko to, o czym mówiłam, kochani, ma szansę się ziścić. Bądź pozytywny i podążaj za swoim przewodnictwem. Zwycięstwo. Twoje pragnienia przyniosą obfite owoce. Tutaj przychodzi pozytywna zmiana do Twojego życia. Nie wymuszaj niczego na siłę, ale z odwagą do przodu. Zaczynaj, realizuj, wchodź, angażuj się, pielęgnuj, a przyjdzie, kiedy, bo na wszystko jest czas i miejsce. I przyjdzie ta pozytywna zmiana do Ciebie. Król jednorożców. Jesteś błogosławiony przez majestat, wizję i moc. Król jednorożców posiada otwarte serce, trzecie oko i koronę. Jest on potężną istotą, dlatego to szczególna karta, która wzywa Cię do pokazania swojej siły z godnością i majestatem. A więc tutaj ta siła i moc, uwierz tą swoją siłę i moc, że potrafisz, tak? I tu jest, jeżeli uwierzysz, że masz w sobie tą moc, zaufasz swojej sile, swojej mocy, no to tutaj zrobisz ten krok do przodu, krok w kierunku tej zmiany. Energie są bardzo sprzyjające. Masz szansę tutaj na zmianę i to pozytywną zmianę, ale czy tą decyzję podejmiesz, czy podejmiesz działanie, czy zasiejesz, czy będziesz pielęgnował, pielęgnowała, to już zależy od Ciebie, czy ta zmiana przyjdzie w Twoim życiu, czy się odważysz, czy się zdecydujesz. Wszystkiego co najlepsze, pięknego tygodnia, kochani.
Niech się dzieje. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna, Runiczne Miejsce Mocy.